Janina Mazur przy każdej okazji obrażała swoją synową Barbarę. Nie jesteś na poziomie mojego syna. Barbara znosiła to w milczeniu, bo miała sekret. Czynsze sąsiadów Janiny, rachunki za zakupy, koszty leków, nawet rachunki za prąd. Wszystko to potajemnie opłacała Barbara. W dzielnicy wszyscy uważali Janinę za hojną i pomocną, podczas gdy w rzeczywistości wszystkie te pomoce wychodziły z kieszeni Barbary. Gdy Janina dowiedziała się prawdy, jej świat się zawalił. Ale ta historia zaczęła się od tego, dlaczego Barbara podjęła taką ofiarę i jak doszło do tej sytuacji. Barbara Wiśniewska miała 28 lat i była delikatną, szczerą kobietą. Pracowała jako nauczycielka w szkole państwowej w Warszawie. Jej pensja nie była wysoka, ale Barbara dobrze gospodarowała pieniędzmi i co miesiąc odkładała pewną sumę. W sercu Barbary było pragnienie pomagania. Gdy była dzieckiem, jej matka Maria Wiśniewska zawsze jej mówiła: Barbara, jeśli ktoś potrzebuje twojej pomocy, a ty możesz pomóc, zrób to, ale nie dla chwalby, lecz z serca. Barbara nigdy nie zapomniała tej rady i tak samo postępowała w nauczaniu. Koszty książek i wycieczek szkolnych dla uczniów w trudnej sytuacji finansowej często pokrywała z własnej kieszeni. Nigdy nikomu o tym nie mówiła, nawet dzieciom nie dawała tego poznać. W 2021 roku Barbara poznała Tomasza Mazura na weselu znajomej. Tomasz miał 32 lata. Był przystojnym i uprzejmym mężczyzną pracującym jako inżynier w firmie budowlanej. Między nimi zaczęła się piękna miłość. Po 6 miesiącach Tomasz chciał przedstawić Barbarę swojej matce. Mama chce cię poznać, powiedział. Ale muszę ci powiedzieć, że jest trochę wybredna. Po stracie ojca zaczęła bardziej surowo podchodzić do życia. Janina Mazur miała 58 lat. Swojego męża Stefana Mazura straciła 5 lat temu z powodu zawału serca. Od tamtej pory próbowała żyć z emerytury. Ale w ostatnich latach, gdy sytuacja ekonomiczna się pogorszyła, emerytura zaczęła być niewystarczająca na utrzymanie. Podczas pierwszego spotkania Janina zachowywała się wobec Barbary chłodno. Nauczycielka, powiedziała kręcąc nosem, ile zarabiasz? Barbara podała swoją pensję. Twarz Janiny jeszcze bardziej się zachmurzyła. Niewiele, mniej niż pensja Tomasza. Podczas kolacji Janina ciągle krytykowała Barbarę. Jej sposób ubierania się, mówienia, negatywne komentarze o jej rodzinie. Tomasz, jesteś dobrze zarabiającym inżynierem. Czy nie możesz znaleźć kogoś bardziej odpowiedniego? Barbara bardzo się tym zraniła, ale próbowała zachować spokój. Tomasz zganił matkę. Mamo, Barbara to wspaniała kobieta. Nie powinnaś tak mówić.
Myślę tylko o twoim dobru, synu. Tego wieczoru Barbara wracała do domu bardzo smutna, ale zdecydowała sobie poradzić z tą sytuacją, bo kochała Tomasza. W następnych miesiącach zachowanie Janiny jeszcze się pogorszyło. Barbara przy każdej wizycie słyszała jakąś obelgę lub krytykę. Ta dziewczyna nie jest na naszym poziomie, Tomasz. Spójrz, jak się ubiera, jak mówi. To wiejski typ. Barbara, słysząc to, bolało ją w środku, ale milczała. Pewnego dnia Barbara, spacerując po dzielnicy Janiny, zauważyła, że starsi ludzie mieszkający w tej okolicy są w bardzo trudnej sytuacji. Emerytury były niewystarczające, koszty zdrowia wysokie, wielu nie było stać na potrzebne leki. Serce Barbary się ścisnęło. Chciała pomóc tym ludziom. Najpierw pomogła sąsiadowi Janiny, panu Kowalskiemu. Starszy pan chorował na cukrzycę, ale nie miał pieniędzy na leki. Barbara poszła do apteki i opłaciła leki, ale panu Kowalskiemu powiedziano, że to pomoc państwowa. Potem pomogła pani Nowak. Starszej pani miały odciąć prąd. Barbara opłaciła rachunek, ale i tu powiedziano, że to pomoc gminy. Ale Barbara miała inny plan. Zdecydowała się robić tę pomoc przez Janinę. Może w ten sposób złagodzi serce Janiny, uczyni ją lepszą osobą. Barbara poszła do Janiny. Ciociu Janina, mam prośbę. W tej dzielnicy są starsi ludzie w trudnej sytuacji. Chcę im pomóc, ale jeśli zrobię to bezpośrednio, mogą się wstydzić. Chciałabym robić tę pomoc przez panią. Pani będzie je rozdawać, mówiąc im, że pomaga z własnych środków. Janina była zaskoczona tą propozycją. Dlaczego chcesz tak robić? Bo jest pani szanowaną kobietą w tej dzielnicy. Ludzie będą się czuli bardziej komfortowo, przyjmując pomoc od pani. Janina poczuła, że dotknięto jej ego. To prawda, ludzie mnie szanują. Będę pani co miesiąc dawać trochę pieniędzy, a pani będzie je rozdawać potrzebującym. Janina zgodziła się. W rzeczywistości te pieniądze byłyby też dla niej korzystne. Barbara zaczęła co miesiąc dawać Janinie 2000 złotych. Janina częścią tych pieniędzy rzeczywiście pomagała sąsiadom, a częścią pokrywała własne potrzeby. Po kilku miesiącach wszyscy w dzielnicy zaczęli chwalić Janinę. Pani Janina jaka hojną kobietą. Wszystkim pomaga, bardzo dobroczynna. Prawdziwy anioł. Janina bardzo polubiła te pochwały. Zaczęła czuć się ważną i szanowaną w dzielnicy. Ale jej stosunek do Barbary się nie zmienił. Wręcz przeciwnie, pogorszył się. Tomasz, ta biedna dziewczyna nie jest na naszym poziomie. Jestem szanowaną kobietą w tej dzielnicy. Wszyscy mnie znają, wszystkim pomagam, a ona to tylko nauczycielka. Barbara, słysząc to, westchnęła. Te pomoce, którymi chwaliła się Janina, były w rzeczywistości z jej pieniędzy. W 2022 roku Tomasz i Barbara wzięli ślub. Wesele było skromne, ale piękne. Janina przez cały ślub była niezadowolona.
Mój syn zasługiwał na znacznie lepsze wesele, mówiła gościom. Ale co robić, panna młoda biedna? Barbara mimo tych słów zachowała spokój. Po ślubie nadal pomagała Janinie. Po ślubie Barbara zwiększyła pomoc. Teraz dawała Janinie miesięcznie 3000 złotych. Janina za te pieniądze zarówno pomagała sąsiadom, jak i kupowała sobie ładne ubrania, chodziła do fryzjera, jadła w dobrych restauracjach. Sława Janiny w dzielnicy rosła. Przyszli nawet dziennikarze robić z nią wywiad. Jaki jest sekret pani hojności? Pytali. Oszczędnie gospodaruję emeryturą, mówiła Janina, a prawdziwe szczęście tkwi w pomaganiu innym. Barbara, widząc ten wywiad, była zaskoczona. Janina zaczęła kłamać, ale prawdziwym problemem było to, że stosunek Janiny do Barbary jeszcze się pogorszył. Tomasz, ta dziewczyna nie pasuje do naszej rodziny. Jestem szanowaną kobietą w tej dzielnicy. Dziennikarze robią ze mną wywiady, a ona nadal jest nauczycielką w szkole państwowej. Janina zaczęła nawet źle mówić o Barbarze sąsiadom. Żona mojego syna to bardzo zwyczajna osoba. Wcale nie jest dobroczynna, podczas gdy ja ciągle służę ludziom, ona myśli tylko o sobie. Te słowa dotarły do uszu Barbary. Jej cierpliwość się kończyła. W 2003 roku sytuacja jeszcze się pogorszyła. Janina zaczęła zachowywać się w dzielnicy jak królowa. Jestem aniołem stróżem tej dzielnicy, mówiła. Wszyscy żyją z mojej pomocy. Pewnego dnia, gdy Barbara przyszła do domu Janiny, była w szoku. W domu Janiny były nowe meble, drogie zasłony, luksusowe rzeczy. Skąd pani ma te rzeczy, zapytała Barbara. Oszczędnie gospodarując pieniędzmi udało mi się zaoszczędzić, powiedziała Janina. Ty oczywiście nie zrozumiesz, zawsze żyłaś biednie. Barbara zrozumiała, że Janina wydaje pieniądze, które jej daje, na siebie. Ale gorzej było to, że Janina zaczęła otwarcie poniżać Barbarę. Tomasz, ta dziewczyna nie jest na naszym poziomie. Jestem teraz przede wszystkim kobietą tej dzielnicy. Dziennikarze robią ze mną wywiady. Wszyscy mnie kochają. Ta biedna nauczycielka obniża prestiż naszej rodziny. Te słowa przekroczyły granice cierpliwości Barbary. Gorzej, że Janina zaczęła poniżać Barbarę również w dzielnicy. To moja synowa, mówiła sąsiadom. Bardzo zwyczajna osoba. Wcale nie jest dobroczynna. Zawsze myśli egoistycznie. W dzielnicy ludzie zaczęli chłodno patrzeć na Barbarę. Pewnego dnia Barbara, robiąc zakupy w sklepie, usłyszała od jednego z sąsiadów. Pani Barbara, pani teściowa to jaka hojną kobietą. Zawsze o wszystkich myśli. Pani też powinna się od niej uczyć. Barbara była tak zraniona, że miała łzy w oczach. Tego wieczoru opowiedziała Tomaszowi o sytuacji. Tomasz, już nie mogę wytrzymać. Twoja mama ciągle mnie poniża, a poza tym bierze na siebie zasługi za pomoc, którą robię.
Tomasz był zaskoczony. Jaką pomoc? Barbara opowiedziała wszystko. O tym, że od 3 lat daje pieniądze jego matce, że za te pieniądze robi się pomoc w dzielnicy, ale Janina bierze na siebie wszystkie pochwały. Tomasz nie mógł uwierzyć. Przez 3 lata finansujesz moją matkę? Tak, a ona przedstawia mnie jako biedną, niedobroczynną osobę. Tomasz bardzo się zdenerwował. To bardzo źle, porozmawiam z mamą. Nie, powiedziała Barbara, sama się tym zajmę. Barbara zdecydowała się położyć temu kres. Następnego dnia w dzielnicy zdarzyło się coś poważnego. Pan Kowalski dostał zawału serca i został zabrany do szpitala. Potrzebował operacji, ale nie miał pieniędzy. Janina natychmiast się włączyła. Nie martwcie się, opłacę operację pana Kowalskiego. Cała dzielnica oklasnęła Janinę. Jaka hojną kobietą. Prawdziwy anioł! Janina z wielką dumą przyjmowała te pochwały, ale Barbara już postawiła granice. Tego wieczoru poszła do domu Janiny. W dzielnicy było też wielu sąsiadów, rozmawiali o hojności Janiny. Janina, musimy porozmawiać, powiedziała Barbara. Nie teraz, Barbara. Widzisz, rozmawiam z sąsiadami o ważnych sprawach. Tak, bardzo ważnych sprawach. Na przykład o pieniądzach na operację pana Kowalskiego. Tak, opłacę to. Barbara się uśmiechnęła. Jakimi pieniędzmi? Swoimi oczywiście. Naprawdę? Jakimi pieniędzmi, Janina? Janina się zdenerwowała. Co chcesz przez to powiedzieć? Barbara wzięła głęboki oddech. Nadszedł czas powiedzenia prawdy. Sąsiedzi, chcę wam coś wyjaśnić. Wszyscy zwrócili się do Barbary. Od 3 lat daję Janinie co miesiąc 3000 złotych. Za te pieniądze robi się pomoc w dzielnicy. Leki pana Kowalskiego, rachunek za prąd pani Nowak, część czynszu pani Wiśniewskiej. Wszystko opłacane z moich pieniędzy. Salon ucichł. Twarz Janiny pobladła. To nieprawda. Bardzo prawda. A operację pana Kowalskiego też opłacę, tak jak robię to od 3 lat. Barbara wyjęła z torebki pokwitowania bankowe. Spójrzcie, co miesiąc 3000 złotych na konto Janiny. Od 3 lat. Łącznie 108 tysięcy złotych. Sąsiedzi byli w szoku. Patrzyli na siebie. Więc cała ta pomoc była z moich pieniędzy. Janina tylko je rozdawała. Janina wstała. To oszczerstwo. Pomagam z własnych pieniędzy. Jakimi pieniędzmi, Janina? Twoja emerytura to 2000 złotych. W tym miesiącu wydałaś samo na fryzjera 800 złotych. Barbara wyjęła kolejne pokwitowanie. To są koszty fryzjera Janiny. Co miesiąc płacę je. Sąsiedzi ze zdumieniem patrzyli na Barbarę. Więc to ty? Tak, od 3 lat cała pomoc w tej dzielnicy pochodzi ode mnie. Janina była tylko dystrybutorką. Janina upadła na ziemię. Barbara, proszę. Janina, przez 3 lata przedstawiałaś mnie jako biedną, niedobroczynną, niskiego poziomu. A tymczasem cała pomoc, za którą zbierałaś pochwały, pochodziła ode mnie.
Jeden z sąsiadów zapytał, ale dlaczego tak robiłaś? Dlaczego przez Janinę? Bo myślałam, że to ją zmieni, że pomaganie uczyni ją lepszą osobą. Myliłam się. Barbara zwróciła się do Janiny. Od teraz pomoc w tej dzielnicy będę robić bezpośrednio sama. Ty będziesz żyć ze swojej emerytury. Janina zaczęła płakać. Barbara, proszę, ja nie wiedziałam. Przez 3 lata mnie poniżałaś. Przedstawiałaś mnie jako biedną, egoistyczną, a tymczasem całą twoją wspaniałość finansowałam. Barbara zwróciła się do sąsiadów. Pieniądze na operację pana Kowalskiego wpłacę jutro do szpitala. Ale od teraz ta pomoc będzie odbywać się pod moim nazwiskiem. Barbara wyszła z domu. Za sobą zostawiła wstrząśniętych sąsiadów i zrujnowaną Janinę. W następnych dniach w dzielnicy wszyscy rozmawiali o tym zdarzeniu. Więc cała ta pomoc była od Barbary, a Janina brała na siebie pochwały. Bardzo źle postąpiła. Janina nie mogła pokazać się w dzielnicy. Wszyscy zaczęli na nią patrzeć innymi oczami. Tydzień później Janina przyszła do domu Barbary. Barbara, przyszłam przeprosić. Barbara przyjęła ją w salonie. Przez 3 lata niesłusznie cię poniżałam. Za twoje pomoce zbierałam pochwały. Popełniłam wielki błąd. Barbara zachowała spokój. Janina, ty tylko rozdawałaś pieniądze. Prawdziwym problemem było to, że ciągle mnie poniżałaś, pokazywałaś jako bezwartościową. Wiem, bardzo żałuję. Co teraz będziesz robić? Janina spuściła głowę. Nie wiem, w dzielnicy nie mam już twarzy, wszyscy poznali prawdę. Barbara pomyślała, potem spojrzała na Janinę. Janina, zrobię ci propozycję. Jaką? Jeśli naprawdę chcesz się zmienić, możesz pracować ze mną, ale tym razem naprawdę. Razem będziemy odwiedzać ludzi, którym pomagamy. Naprawdę będziesz pomagać. Janina była zaskoczona. Naprawdę? Po tym wszystkim, co się stało? Każdy zasługuje na drugą szansę, ale tym razem bądź szczera. Janina płacząc przytuliła Barbarę. Dziękuję, nie zasłużyłam na ciebie. Od tego dnia Janina się zmieniła. Zaczęła naprawdę pomagać sąsiadom razem z Barbarą. Już nie dla pochwał, ale żeby naprawdę pomagać. W dzielnicy ludzie początkowo odnosili się do niej podejrzliwie, ale gdy zobaczyli, że Janina jest szczera, wybaczyli jej. Barbara też teraz pomagała otwarcie. Nikt nie nazywał jej biedną czy egoistyczną. Przeciwnie, mówili o niej anioł. Tomasz, widząc tę zmianę, był bardzo szczęśliwy. Barbara, mama bardzo się zmieniła. Naprawdę uczyniła się dobrą osobą. Ona już była dobra, tylko szła złą drogą. Rok później w dzielnicy zorganizowano wielkie wydarzenie na cześć pomocy Barbary. Janina wzięła mikrofon. Mam dla was wyznanie. Przez 3 lata cała pomoc w tej dzielnicy pochodziła od mojej synowej Barbary. Ja tylko rozdawałam i zbierałam pochwały. To było bardzo źle. Ludzie słuchali, ale Barbara mi wybaczyła i nauczyła być naprawdę dobrą osobą. Teraz razem z nią naprawdę pomagamy. Dzielnica oklasnęła Barbarę. Barbara wzięła mikrofon.
Pomaganie robi się nie dla pochwał, ale z serca. Pani Janina się tego nauczyła i teraz jest prawdziwą dobroczyńczynią. Ta historia pokazuje, że ludzie mogą się zmienić. Janina porzuciła pychę i egoizm, stając się prawdziwą dobroczyńczynią. Barbara cierpliwością i wybaczeniem zamieniła wroga w przyjaciela. Teraz teściowa i synowa razem naprawdę służyły swojej dzielnicy. Dzięki cierpliwości i wielkości Barbary nie tylko ona, ale też Janina stała się lepszą osobą.